Część projektów wyrafinowanych, gdzie te wymogi prekwalifikacyjne były olbrzymie, są realizowane z pułapu centralnego i to jest właściwe, ale część projektów, które wynikają z potrzeb regionalnych, one powinny zostać w rękach marszałka, w rękach samorządów lokalnych. Dlaczego? Dlatego, że na przykładzie województwa warmińsko-mazurskiego, to już podkreślałem w dzisiejszym spotkaniu, fajnie jest przyjeżdżać na Mazury, ale z rolnictwa i z turystyki się żyć nie da. I e, trzeba propagować tego typu biznesy, jakie my akurat propagujemy, czyli biznesy, które są e, nowoczesne, wysokodochodowe, a jednocześnie nie szkodzące przyrodzie. E, Czyli informatyka, e, systemy do zarządzania, usługi fotolotnicze, bo to jest przyszłość. I nasze usługi w tym względzie zupełnie zmieniły oblicze naszego przedsiębiorstwa, ale również naszego województwa. Mało tego, ostatni sukces to wraz z piętnastoma uniwersytetami z Europy nasze przedsiębiorstwo jako jednostka naukowa, badawczo-rozwojowa i biznesowa zdobyła projekt na temat dwóch rzeczy dotyczących lasów. Pierwsza to ochrona pożarowa, druga to ochrona przed szkodnikami. I dzięki temu projektowi paneuropejskiemu nasze województwo dostało tytuł Regionalnej Doliny Innowacyjności.